Cześć chłopaki, Ilya tutaj. W tym filmie pokażę Wam, jak możemy naprawić CapCut. Um, nie ma opcji, aby na przykład eksportować filmy lub nie można tego zrobić. W zasadzie są pewne powody, jak możemy rozwiązać ten problem, więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to po prostu otworzyć nasz CapCut. Po pierwsze, pojawi się takie okno, a w prawym górnym rogu kliknij ikonę ustawienia i spróbuj sprawdzić swoją wersję. Może masz starą wersję i nie ma wsparcia dla eksportu wideo, więc jeśli masz opcję aktualizacji, zasadniczo sugeruję zaktualizowanie aplikacji i upewnienie się, że masz najnowszą wersję. Więc po tym, gdy wszystko jest gotowe, możemy spróbować otworzyć istniejący projekt tutaj. Następnie kliknij na modyfikuj szczegóły. Aby zmienić szczegóły projektu, kliknij gdzieś na oś czasu, nie na klip, ale tylko na oś czasu, a potem kliknij na modyfikuj i spróbuj zmienić jakieś różne, mm, różne ustawienia tutaj. Czasami to może pomóc, na przykład nazwać lub zapisać do, skopiować do projektu, zachować oryginalne miejsce. Zasadniczo czasami to może pomóc. A następnie spróbuj kliknąć eksportuj i pobaw się tymi parametrami. Na przykład zmień folder eksportu. Czasami nie ma jakby folderu eksportu, może usunąłeś ten uch folder i teraz nie ma opcji, aby jakby eksportować w to miejsce. Upewnij się, się również, że, po, że pole wyboru eksportu wideo jest zaznaczone tutaj, ponieważ jeśli nie ma tutaj pola wyboru, nie będziemy mogli eksportować. Czasami pojawia się taki problem, ponieważ nie wybraliśmy, co chcemy eksportować, na przykład wideo lub audio, więc po prostu kliknij na wideo, a następnie kliknij eksportuj. Głównie to pomoże. Mam nadzieję, że pomogłem. A proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj i napisz swoje komentarze.
Do widzenia.